Wizytówki, ulotki, plakaty, banery, pieczątki, gadżety reklamowe. Druk, ksero, oprawy prac, skanowanie, laminowanie, faks VHS na DVD, kafejka internetowa. To wszystko w jednym miejscu. Cyberkultura, ulica Barlickiego 14, Kutno.
Miejski Ośrodek Sportu i Rekreacji w Kutnie zaprasza wszystkie panie w wieku od 16 do 35 lat do wzięcia udziału w drugich wyborach Miss Lata Aquaparku Kutno. Na laureatki czekają atrakcyjne nagrody rzeczowe oraz wycieczki do słonecznej Chorwacji. Regulamin i karta zgłoszenia na stronie internetowej Aquaparku Kutno www.aquaparkkutno.com. Sponsorami nagród głównych są Pini Polonia, Wyższa Szkoła Gospodarki Krajowej, Centrum Turystyki Oskar, firma informatyczna MWM. Sponsorem gali finałowej jest Sirmax Polska. Zapraszamy do wspólnej zabawy.
Dzień dobry Państwu, Kamila Samojło. Dzisiaj mamy poniedziałek, 18 lipca, a imieniny obchodzą Fryderyk, Kamil, Maryna, Robert i Szymon. Zaczynamy wiadomości dnia. W ramach działań Bezpieczne Wakacje 2016 kutnowscy policjanci odwiedzają dzieci odpoczywające na półkoloniach organizowanych na terenie miasta Kutno. Tematem wiodącym jest bezpieczny wypoczynek nad wodą, a także bezpieczne zachowanie na drodze, w domu czy na placu zabaw. Dzieci wypoczywające na półkoloniach otrzymują upominki w postaci książeczek profilaktycznych mówiących o bezpieczeństwie. Cała ta akcja będzie kontynuowana do końca sierpnia bieżącego roku.
Starostwo Powiatowe ogłosiło przetarg na budowę boiska wielofunkcyjnego przy drugim liceum ogólnokształcącym imienia Jana Kasprowicza w Kutnie. Termin składania wniosków kończy się 8 sierpnia. Budowa boiska znalazła się w budżecie na bieżący rok. Wykonawca zostanie wyłoniony prawdopodobnie do końca wakacji i we wrześniu ruszą już prace budowlane. Ich koniec jest zaplanowany na koniec października. Istnieje więc duża szansa, że od listopada uczniowie Kutnowskiego Kasprowicza będą mogli cieszyć się już nowym boiskiem. To była już druga edycja Święta Kolorów w Kutnie. Poza barwną atrakcją można było nauczyć się zumby od profesjonalistów ze Szkoły Tańca Alibi. Za nami druga edycja Eksplozji Kolorów. Po zeszłorocznym sukcesie na imprezę czekało mnóstwo kutnian, którzy tłumnie pojawili się na placu Piłsudskiego. Chętnie kupowali specjalne torebki z kolorami holi i aż trzykrotnie mieli możliwość stworzenia niesamowitego efektu.
10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, w górę!
Pomiędzy wyrzutami kolorów holi na scenie zaprezentowali się tancerze ze szkoły Alibi, którzy uczyli mieszkańców zumby. Nie brakowało także DJ-a, który serwował muzyczne rytmy.
Ladies going crazy, put your hands in the air. We can party, get retarded, acting like we don't care. All my fellas popping bottles, put your drinks in the sky. Glasses high, feel the vibe, it's a beautiful life. Hey!
Never stay lonely, it could be forever. Be yourself, go live your life.
Let's go, let's go, come on, come on.
Don't you feel lonely? We can stay together, we could spend a wonderful time.
W weekend rozpoczął się trzeci festiwal Świat Muzyki, Muzyka Świata. Jego ideą jest prezentacja muzycznych zespołów i wykonawców z całego świata. Za nami wspaniały początek muzyki świata, świata muzyki. W sobotę mieliśmy wielką przyjemność zapaść w afrykański trans perkusyjny oraz poznać rzadko w naszym mieście spotykane instrumenty, które urzekły bogactwem możliwości i pięknym, naturalnym brzmieniem. Wszystko to dzięki zespołowi Foliba, który był pierwszym gościem festiwalu. Jak twierdzą muzycy, Foliba podnosi temperaturę otoczenia o średnio 15 stopni Celsjusza i z całą pewnością to prawda, publiczność dała się porwać do tańca i śpiewu, było naprawdę magicznie.
Idziemy! Azuzu, Azuzu, Azaza, Azuzu, Azuzu, wasa wasa! Hej, wasa wasa! Wasa wasa! Azu, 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 Azuzu, Azuzu, Azaza, Azuzu. No teraz tańczymy, tańczymy teraz. No tańczymy teraz. No. Tańczymy, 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 tańczymy. Jesteście gotowi? Idziemy teraz. Wasa wasa! Hej, wasa wasa! Hej, wasa wasa!
Drugi dzień z 8 Świata Muzyki, Muzyki Świata porwał publiczność Centrum Teatru Muzyki Tańca z krzeseł do tańca. Magda Navarrete i Karawana Banda dotrzymali słowa, było bałkańsko-hiszpańsko, tanecznie, a przede wszystkim radośnie.
Letnia edycja projektu ekologiczno-artystycznego dla dzieci i młodzieży z województwa łódzkiego Kolorowa lokomotywa na zielonym szlaku właśnie ruszyła. W Kutnowskim Domu Kultury odbyły się dzisiaj pierwsze zajęcia.
Projekt ekologiczno-artystyczny jest dla dzieci w wieku od 7 do 12 lat. Ma na celu zwiększenie poziomu świadomości ekologicznej oraz wiedzy i umiejętności w zakresie twórczości ekologiczno-artystycznej dzieci i młodzieży.
Kolorowa Lokomotywa to projekt ekologiczny, artystyczny, który działamy razem z Łódzkim Domem Kultury. W tym roku zaczęliśmy od warsztatów ze sztuki ludowej i rękodzieła. Dzieci, 40 uczestników bawią się razem z nami. Pierwsza grupa ma zajęcia 18 lipca, 20 lipca oraz 1 sierpnia. Druga grupa ma zajęcia 12 sierpnia, 22 sierpnia i 18 sierpnia.
W ramach projektu zaplanowano spotkania warsztatowe w plenerze, wycieczki szlakami parków krajobrazowych, gry tenerowe, a także warsztaty malarskie i fotograficzne w plenerze.
Zaczęliśmy kolorową lokomotywę w Kutnie od warsztatów ze sztuki ludowej i z rękodzieła. Dzieciaki mogą wykonywać różne prace, od papier, plastyki po rękodzieło.
Dzisiaj dzieci zajmują się fauną i florą chronioną. No, pod tym kątem są prowadzone zajęcia, czyli zwierzęta to żabki, motylki, ptaki, rośliny to szarotki, stokrotki. Zajęcia trwają gdzieś około 3 godzin, ale przygotowanie no, trwa dużo więcej, bo to trzeba przygotować, bo jak pan redaktor widzi, no troszeczkę dzieci jest, prawda. My prowadzimy z kolegą Sławkiem chyba trzecie, tak? Zajęcia już są, trzecie zajęcia i zawsze cieszą się dużą popularnością.
W ramach kolorowej lokomotywy dzieci odwiedzają najciekawsze miejsca regionu, jeżdżą do parków krajobrazowych, poznają województwo i uczą się ekologii.
W środę startujemy z wycieczką. Pierwsza wycieczka będzie do Rogowa, czyli dzieci będą spacerować w ogrodzie botanicznym i zwiedzać roślinność, którą obdarza nas Polska. Kolejna wycieczka, czyli wycieczka do Spalskiego Parku Narodowego, czyli dzieciaczki w sierpniu będą uczestniczyć również w spacerku, tylko tym razem po Parku Krajobrazowym.
Na projekt Kolorowa Lokomotywa na Zielonym Szlaku składa się kilkadziesiąt warsztatów ekologiczno-artystycznych.
Celem całego projektu jest uświadomienie dzieci w zakresie konieczności ochrony przyrody, środowiska, w jakim żyjemy, ponieważ bez niego nie będziemy mogli funkcjonować.
Rękodzieło i sztuka ludowa to dziedzina sztuki bliska naturze. Wykorzystujemy naturalne materiały, takie jak drewno, papier, wiklina. I dzisiaj na zajęciach przyjechaliśmy właśnie z takimi dziedzinami, żeby zaprezentować dzieciom, jakie mają możliwości tworzenia i z jakich materiałów.
Warsztaty potrwają do końca września, natomiast finał odbędzie się w październiku bieżącego roku.
Finał tego wspaniałego przedsięwzięcia odbywa się w październiku. Wtedy Łódzki Dom Kultury zaprasza wszystkich uczestników Kolorowej Lokomotywy do wspólnej zabawy i podsumowania projektu.
Na dziś to wszystko, co dla Państwa przygotowaliśmy. Ja się z Państwem żegnam, zapraszam jeszcze na prognozę pogody i do zobaczenia jutro.
W nocy przelotne opady, temperatura 13 stopni w całym regionie. Ciśnienie wyniesie 1006 hektopaskali. W dzień częściowo słonecznie z przelotnymi opadami, temperatura 22 stopnie w całym regionie. Ciśnienie wyniesie 1006 hektopaskali. W nocy zachmurzenie małe, temperatura 11 stopni w całym regionie. Ciśnienie wyniesie 1006 hektopaskali.